Po stronie lewej, KMT po prawej, już 1-0, więc jedną nogą w finale już KMT jest.
Ale musimy podkreślić jeden fakt. W zeszłym spotkaniu mieliśmy Zaka, który był cały czas denajowany przez Veigara. Teraz nie ma aż tak wielkiej możliwości właśnie wyłączenia tych flanek, tych engage'ów w wykonaniu właśnie tego junglera.
Dokładnie.
Tak więc jedynie Rek'Sai będzie w stanie podbić w locie, bo to jest właśnie taka dziwna mechanika, kiedy to lata na...
Rek'Sai pod ziemią, niby Zac na górze.
A jednak się zderzają, no.
Synergia, tak. No ja jakoś nie wiem, może tutaj... Nie wiem, jak to określić, wiadomo, tak ta gra stworzona jest, tak ona działa.
Ale powoli idziemy w kierunku logiki, bo Cassiopeia nie potrzebuje butów.
No tak, tutaj to zostało zmienione. No myślę, że tutaj dosyć ciekawie będzie wyglądać sytuacja po szóstym poziomie. To, o czym Wedzi mówi. Nether Grasp zagrywany przez Malzahara.
Dokładnie.
Mamy Zaka, który gdzieś z krzaków będzie w stanie podziałać na to, żeby podbić jeszcze takiego midlanera drużyny przeciwnej i powiem szczerze, że to może działać, choć lepiej tak naprawdę widzieć postać, która zadaje jednak troszkę więcej obrażeń, prawda? No bo to może nie być wystarczające.
Znaczy z reguły widywaliśmy właśnie takie kompozycje, kiedy mieliśmy Malzahara czy Lissandrę na midzie i po szóstym poziomie była parowana na przykład z junglerem, który posiadał spore obrażenia.
Tak.
I to była jedna...
Eliska, to najczęściej.
Eliska, w sumie to było bardzo często grane z Gravesem. To właśnie była taka kompozycja, która wielokrotnie była wykorzystana przez KMT czy też Illuminar Honor Gaming wcześniej. Tak więc tutaj delikatne odwrócenie sytuacji, ale pytanie, czy Zac będzie dysponował, jakby to powiedzieć, wystarczającymi obrażeniami, żeby tutaj Overa zabijać? I pytanie numer dwa, czy będą w stanie schainować ceceki? Bo jeżeli odpowiednio będą w stanie te ceceki schainować, to po prostu Over będzie zawsze martwy. I tutaj bardzo wielka rola Tabasco w tym, żeby jednak nie był osamotniony w tych walkach Over po szóstym poziomie, żeby jednak ta Rek'Sai była na tyle blisko, żeby tutaj Over mógł kliknąć R-kę, żeby był w stanie troszkę tych obrażeń zadać nawet przed śmiercią, a najlepiej, żeby oczywiście nie ginął. Rozpoczniemy za chwilę, mamy standardowo oczywiście ustawienie. Zawodnicy rozpoczynają od górnej części swojej dżungli. Tak więc zobaczymy, czy tym razem będziemy mieli full clear, jeśli chodzi o Babunię, czy po raz kolejny opuści tego blue buffa, żeby później oddać go swojemu midlanerowi.
Czy Malzahar aż tak bardzo mocno nie potrzebuje tego blue i tak będzie w stanie tutaj dość dobrze radzić sobie na linii, więc myślę, że nawet mógłby tutaj pokusić się o to, żeby faktycznie tego buffa zabrać. Wiadomo, że akurat im szybciej ten szósty poziom zostanie wbity, tym lepiej. No tutaj nie udało się oczywiście zadać za bardzo obrażeń, teraz dopiero Jackroll delikatnie odbijany, ale wiadomo, że tutaj bez problemów.
W jedną stronę poszedł, fajnie to było.
Tak jak mówisz, no przede wszystkim to wyjście odpowiednie było.
Dokładnie, tak więc ta zasadzka w wykonaniu Karmy i Ezreala się nie udała, ale to jest kompletna poke linia. Tutaj bardzo ciężko będzie oczywiście zawodnikom Overused no, odpowiadać na ten poke. Już widzimy, Jactroll połowa zdrowia będzie za chwilkę zmuszony do użycia dowolnego z ciastek. Będzie musiał też szybko tą grubą skórę wylewelować, żeby jednak troszkę z tych obrażeń, które otrzymał, był w stanie, jakby powiedzieć, odrobić. Over z poziomem drugim Obarię już pod wieżą, już z delikatnymi problemami, ale za chwilkę dojdzie do tej farmy, za chwilkę będzie w stanie też wbić swój poziom drugi.
Standard. Tak. Ten trzeci poziom z reguły u Malzahara zwiastuje, że też jest on w stanie radzić sobie zdecydowanie lepiej. Wiadomo, ta bramka zadaje naprawdę horrendalne obrażenia, plus to zatrucie, prawda, jest też całkiem w porządku.
Bo to było dobre.
Tak, to i ward postawiony. Spodziewał się Over tego, że faktycznie Babunię tam będzie można zastać. No i widzimy, że jednak Babunia troszeczkę więcej czasu już traci.
I Rek'Sai. I zobacz, Rek'Sai w pełni zdrowia, Babunia prawdopodobnie zabierze tego, chociaż tutaj smite jednak zagrany widzimy przez Babunię, udało się to zabrać, ale pojawia się problem, red buff oddany.
Tak. Tak.
Babunia nie będzie chciał bić z Tabasco, jeżeli nie będzie jakiejś asysty, czy to Malzahara, który widzimy, zapuszowany pod wieżą, czy tam Kęcza.
Bardzo mi się... I zobacz, co się dzieje też na dole, że tutaj też starają się oczywiście przepuszować. Babunia popełnia błąd, wchodzi w te krzaki, zobaczymy, czy zostanie rozblobowane jeszcze jedno uderzenie. To blobów być może Tabasco nie będzie w stanie zabić, choć jest ku temu naprawdę bardzo dobra szansa.
I smite!
Zesmajtował jeszcze tak. No wiadomo, bad manner w całym wykonaniu, ale naprawdę fenomenalnie wykonana akcja, z błędem dużym Babuni, bo nie powinien podchodzić pod tego reda.
Znaczy wiadomo, że nie powinien tego robić. On wiedział, że tego reda straci i tutaj oczywiście wielkie brawa dla Overa, bo to od niego zaczęła się cała sytuacja.
Tak.
Wiedział, że trzeba zwardować tutaj tej wrajty i przeciwnik będzie dysponował, znaczy będzie tutaj robił full clear, tak więc będzie poziom poziom trzeci, ale też będzie miał bardzo, bardzo mało zdrowia, tak więc Zak oddał tutaj pierwsze zabójstwo. Dziwi mnie też fakt, że nie próbował się flashować pod wieżę, choćby kawałeczek, żeby tutaj ewentualnie zmusić Tabasco do przyjęcia jednego, dwóch hitów od turetu i być może z rezygnacji z tego podejścia. Babunia dalej walczy tutaj z Tabasco, był w stanie zesmajtować dużego golemka,
Tak, żeby za dużo nie stracić tutaj, jeżeli chodzi o tą dżunglę, no ale wiadomo, że Tabasco co miał zrobić, to już zrobił bez buffów. Teraz Babunia będzie musiał działać w tej swojej dżungli.
ale to nie jest jakiś wielki problem w sumie.
Tak, no wiadomo, to jest Zac, więc tutaj to troszeczkę wszystko inaczej wygląda, z tym, że szósty poziom będzie zdecydowanie później i to jest dobra informacja oczywiście dla wszystkich zawodników KMT, bo oni będą mogli grać tutaj nadal troszeczkę bardziej ofensywnie. Sytuacja na midzie nam się delikatnie wyrównała. No wiadomo, cały czas jest ta strata w creepach, która spowodowana była tym początkiem i tej dominacji Overpowa, no ale trzeba przyznać, że to jest to, co Cassio po prostu robi. No i
No już widzimy blue buff od razu przekazany Cassio, czyli od temu zawodnikowi, który mówiłeś wcześniej. Z kilku rzeczy, bo jeszcze o czym oczywiście nie powiedzieliśmy, standardowe master, a czy summoner spelki, jeśli chodzi o mid lane. Mamy dwa ghosty i dwa flashe, tak więc tutaj wielkiej mobilności nie będzie, co delikatnie mnie martwi, bo uważam, że z dwójki Kubon over lepiej się tepuje.
Tak, on naprawdę wie, kiedy tak naprawdę przenieść się na mapie. U Kubona w ostatnim czasie tego nie widzieliśmy za często.
Tutaj w fazie online.
Chociaż tak, trzeba przyznać, że tutaj będzie musiał zdecydowanie więcej roboty wykonać. Przede wszystkim dlatego, że jednak jest to Kennen, więc on będzie musiał się w tych walkach jak najbardziej pojawiać w tych najbardziej kluczowych fragmentach. Wcześniej mieliśmy pełną dominację, jeżeli chodzi o Kubona, teraz tak, prawdopodobnie tutaj poszła informacja, jest ward oczywiście w tych krzakach, więc zauważony Zac odpowiednio wcześnie. No i stąd Kubon po prostu odpuścił delikatnie tą linię.
No zobaczymy, jak tutaj będzie sobie radził Tabasco. Tabasco już z diamantem, tak więc pełen ofensywny build na samym starcie, jeśli chodzi o Rek'Sai. To jest oczywiście, i oczywiście to jest o tyle ważne, że oczywiście on ma przewagę, tak więc tutaj to wiadomo kumuluje ewentualną przewagę, jaką będzie jeszcze mógł posiadać dalej.
Ostatni standard.
Te walki 2v2 w wykonaniu właśnie Tabasco i dowolnego z zawodników, na przykład czy to Kubona, czy to właśnie Overa, będą mocniejsze aniżeli z Babunią i na przykład Ice Beastom czy Abarią. Szósty poziom na midzie. Czy to jest ten moment, w którym będą próbować coś zrobić? No.
Miejmy nadzieję, że tak, chociaż zobaczmy, bo tutaj Kubon też bardzo blisko do tej szóstki, więc jest Maelstrom dostępny, będzie mógł wpaść w przeciwnika, zestunować go, chociaż no, jest też szóstka u Ice Beasto, nie udało się tutaj podbić od razu, ale Ice Beasto jeszcze stara się uciekać, Flash został zagrany, jeszcze jeden, dwa shurikeny byłyby wystarczające, ale nie ma komu tutaj przyjąć tych obrażeń. No niby Tabasco mógłby podejść, ale zdecydowanie zbyt blisko był Kubon. Wygonieni przeciwnika oczywiście wymusili wykorzystanie tego flasha, więc
Ale flash za flasha, co ciekawe.
tak, nawet za dwa, ponieważ i flashował tutaj Tabasco, i Kubon, więc no Ice Beasto wykonał dobrą robotę, żeby tutaj skutecznie uciec.
A, dokładnie. Oj, zobaczmy, zobaczmy, bo to jest naprawdę ciekawe. Mamy Babunię, mamy Abarię na bocie. Za chwilę możemy zobaczyć double killa.
Standardowy dive, dostał Delorte podbity, Nether Grasp wykorzystany, no nie jestem do końca pewny, czy to było stuprocentowo konieczne, tym bardziej, że nikt nie atakował Delorda ze strony Overused i to był największy problem.
Wow! Co to było?
Widzimy, że Woolite jeszcze obija swoich przeciwników.
I podchodzi Over, zamyka zawodników, jest też teleport od Kennena.
To będzie naprawdę mordercze. Teleport Kennen co prawda nie posiada Maelstormu, ale Over robi wszystko to, co robić powinien, zadawać te obrażenia.
Over wyłapie!
Double kill na jego koncie. Fenomenalny start dla Casio i dlaczego by nie zabrać jeszcze Infernal Drake'a przy okazji?
Czterech zawodników nie potrafiło zabić stojącej przez 4 sekundy Karmy. To było naprawdę tragiczne.
Bo nikt go nie bił nawet. To było takie troszeczkę dziwne, bo oni skupili się na tym, żeby gdzieś dorwać się do Woolite'a, a jednak gdzieś powinien pójść ten call, prawda? Bijemy karmę, karma, karma, karma jest dla nas najważniejsza. Tego jednak zabrakło, więc widać...
Ale zabierali się po tego Woolite'a jak, nie wiem, jak kojot w kreskówkach. No biegli, biegli w miejscu i dopiero po chwili zaczęli zachodzić.
Tak, dokładnie.
Zobaczmy jeszcze raz, co to jest w ogóle zostało zagrane. No Delord jest obijany. Hosan zadał jeden autoatak. Co tutaj robił?
Dwa.
2 sekundy bez żadnego ataku?
Tak, no i stąd oczywiście się wzięło to, co się wzięło. Później już mieliśmy po prostu wyczyszczenie tej sytuacji, Over, który bardzo ładnie tutaj się odnalazł. No i przede wszystkim ten teleport, który został zagrany, który odgrodził jakąkolwiek ucieczkę ze strony Overused, bo normalnie oni pewnie biegliby w dół, ale tutaj już nie było za bardzo jak tego dokonać się, ponieważ Kennen Zamykał sytuację nawet bez ulta, ale wiadomo, że ciągle te autoataki byłyby bardzo groźne.
Znaczy w sumie obecność Kennena była nieistotna, ponieważ on, zanim Kennen w ogóle dobiegł, to oni już byli zatrzymani przez Overa. Bardzo dobry ultimate dwie osoby, tutaj nie było żadnej reakcji. Zobaczmy, bo teraz jest ten pomysł, okej, może co nam się wyszło na bocie, pójdźmy na topa. Jest tam Kubon, co prawda posiada Erkę, no ale no wiadomo, nie posiada flasha. Tak więc zobaczymy, jak to się mniej więcej potoczy. Babunia engage'uje.
O, zobaczmy, poleciał ten pilar, jest oczywiście szybko Malzahar zagrany, ale no odbity tutaj Kubon spod tej wieży, to było dobrze akurat wykonane.
Jeszcze bez Nethergraspa, co ciekawe. Jeszcze 9 sekund pozostało w tym momencie, w którym zginął Kennen, do tego, żeby RKU Malzahara była dostępna. Tak więc dobra akcja, to się udało. No ale wiadomo, tych akcji potrzeba więcej. No na razie na bocie widzimy Hosan. Musi się wycofać, bo tutaj jednak Ulite razem z Karmą, razem z Lordem są w stanie naprawdę sporo zrobić.
Tak, za każdym razem tutaj, no ta poglinia oczywiście dla Hosana i Jack Trolla nie będzie niczym przyjemnym, bo oni naprawdę tych obrażeń przyjmować za każdym razem będą na potęgę. Po raz kolejny Overpow pokazuje nam tutaj taki defensywny sposób budowania. Często się mówi o tym, że jednak Quicksilver Sash nie jest takim pierwszym wyborem dla zawodników grających na midzie. Tutaj jednak Over stwierdził, że Cassio jest o tyle przyjemną postacią, że niepotrzebne są mu na starcie obrażenia. Może sobie pograć troszeczkę bardziej defensywnie, podobnie jak u Veigara.
Fryderyk zadał pytanie przed meczem. Jeżeli Zac razem z Malzaharem nie będą w stanie zabić Cassio na szóstym poziomie, to co będą w stanie zrobić? I teraz widzimy, że to jest oczywiście nie do zrobienia. Delord przyjmuje obrażenia z Ace in the Hole na siebie. No ale zostaje w tym momencie Woolite zjedzony, to będzie prawdopodobnie martwy AD carry KMT. I tak też się dzieje. Hosan z pierwszym zabójstwem tej rozgrywce.
Tak, no trzeba przyznać, że w tej ostatniej grze później już nie spisywał się tak wybitnie. Zobaczmy, bo Abaria odcina tą sytuację. Delord, bramka zostanie zagrana za sekundę dosłownie. Oczywiście ona tych obrażeń po prostu nie będzie posiadała wystarczająco wiele.
Ale co to było? Zobaczmy, bo tutaj pochodzi Over. Jack Troll prawdopodobnie zginie.
Over.
Hosan też naprawdę w sporych tarapatach będzie musiał prawdopodobnie no, oddać życie jednak.
O, tutaj bez najmniejszej szans, tak jeszcze ward zagrany, więc Hosan cokolwiek by nie zrobił, będzie widoczny. Delord jeszcze zabrał, także to jest dziwne. To wydaje mi się, że nie powinno mieć miejsca w międzyczasie. Tabasco na górze, no i oczywiście Ice Beasto jest martwy. 6-2 i wszystko układa się dla KMT. No, jedną nogą w finale już są i teraz takimi malutkimi kroczkami starają się również tą drugą grę zamknąć.
No nie ukrywam, że tutaj spodziewałem się więcej po tych akcjach, szczególnie, że 6 zabójstw tutaj KMT, z czego 5 było po akcjach Overused. Nie było tak, że KMT po prostu dominuje, KMT robi co chce na mapie, tylko po prostu Overused wchodzi na bota.
Tak.
W sumie z reguły to był bot, w sumie dwa razy bot. Dwa razy weszli na bota tylko po to, żeby nie zabić kogoś ze względu na coś tam. I później to się kończyło tym, że wschodzi Over i Over zbiera naprawdę spore żniwa z tego, jak...
Ale dziwne w ogóle też było to, co zrobiła Baria, bo on użył tej bramki, żeby przerwać oczywiście ten powrót do bazy Delorda i cofnął się.
I cofnął się.
Nie zadawał dalej obrażeń, chociaż teraz Woolite został złapany, Let's Bounce jeszcze zagrane. No ale Woolite myślę, że będzie tutaj całkowicie bezpieczny i widzimy, że jeszcze mnóstwo obrażeń zadaje w kierunku Abarii. No to jest kolejna taka akcja, która pokazuje ten największy problem Overused. Oni starają się inicjować te walki, ale z tego nie wynika nic dobrego dla nich.
No zobaczymy, jak to się mniej więcej dalej potoczy. W tym momencie mamy przewagę wynoszącą 2300 zł.
Infernal, kolejny.
Infernal Drake, wiadomo, tutaj to jest oczywiście rzecz, o którą zawodnicy obu ekip będą walczyć za jakiś czas. To oczywiście kilka minut jeszcze pozostało do tego. Tak więc zobaczymy, jak tutaj oczywiście będzie tutaj rozegrane ten, jakby to powiedzieć, przygotowanie pod tego smoka, bo to jest też niezwykle ważne, żeby się przygotować odpowiednio, przygotować teren, zwardować, zniszczyć kraba i też nie pozwolić swoim rywalom na zbyt wiele na samym początku. Tutaj zobaczymy za chwilkę. No Rek'Sai cały czas widzimy, że wygania Babunię ze swojej dżungli, znaczy ze swojej. To już jest jego dżungla.
Tak, tak. No wiadomo, że tutaj coraz ciężej będzie też po prostu do tego spotkania nawet powrócić. No Tabasco tutaj co prawda delikatnie się przejmuje tym, co robi tutaj Ice Beast, że podszedł, że faktycznie była jakaś próba tej Rek'Sai wygonienia, no ale ostatecznie i tak uzyskał to, co chciał, czyli zabrał tego Grompa.
Drugi najwyższy poziom.
No widzimy 69 do 43, jeżeli chodzi o ten indywidualny pojedynek pomiędzy dżunglerami. I po raz kolejny świetnie właśnie wygląda sytuacja z Overpołem, bo to czego nie wspomnieliśmy w poprzedniej rozgrywce, to było to, że świetnie radzili sobie pod względem też statystyk Babunia z Abarią i w drugą stronę Tabasco z Overem tak samo. I tutaj tylko jedna z tych dwóch stron spisuje się nadal bardzo dobrze i gra na wysokim poziomie.
To, czym Overused, przynajmniej w naszych głowach w grze poprzedniej, to był oczywiście fakt, że posiadaje naprawdę niesamowicie mocny late game i Zac mógł outscalować Lee Sina. Teraz Tabasco już, znaczy Tabasco na Rek'Sai nie będzie takiej możliwości. Tabasco już w tym momencie posiada sporo creepów więcej od swojego rywala. Wcześniej powiedziałem, że to jest drugi zawodnik, który wbił poziom 9 w tej rozgrywce, tak więc tutaj naprawdę szybko leveluje ten zawodnik. Naprawdę potencjał wave clear, potencjał clear dżungli, w sumie nie wave clear, tylko po prostu clear dżungli jest naprawdę ogromny.
No teraz była próba wejścia ze strony Ice Beast, to może być wielki błąd, ponieważ Tabasco jest na miejscu. No i cóż, szybko sytuacja wyjaśniona, teraz Ice Beasto będzie musiał uważać, szybka ewakuacja, tak, bo tutaj ta wieża akurat jest w takim stanie, że nie ma sensu już najmniejszego jej bronić.
Oddać wieżę.
No i zobaczymy, jak będzie radził sobie przy kolejnej strukturze, bo Tabasco cały czas jest tutaj bardzo blisko, może zareagować, powinien zareagować, ponieważ Kubon traci naprawdę dużo zdrowia. No i cóż, Tabasco był na miejscu, żeby ochronić.
I znowu dwa flasze. I znowu dwa flasze, tylko dlatego, że coś zostało tutaj źle zagrane. W każdym razie zniszczyli wieżę, co było naprawdę dobre, ponieważ oczywiście to była ta pierwsza cegiełka, która daje najwięcej złota na samym początku i no cóż, no mogli jeszcze tutaj odpuścić później. Zobaczmy, bo mamy Jack Trolla.
Podmorska podróż, pojawi nam się Jack, który oczywiście za plecami bardzo szybko Blade został zegzostowany, no i widzimy, że bez najmniejszej szansy Hosan nie uczestniczył tak do końca w tej sytuacji, ponieważ tam pojawił się Kubon, tak, zmuszony tutaj do szybkiej ucieczki jest Ice Beasto.
Kennen bez erki, Kennen bez erki!
Tak myślę, że w ramach turystycznego takiego wpadnięcia sobie na tą dolną alejkę, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, prawda?
Tepek nie był potrzebny. Voyage, voyage.
Zobaczy koledzy, jak tam sobie imprezujecie, jak próbujecie się pozabijać i no wiadomo, teraz można powędrować i zabrać tego smoka.
Czy można? Nie byłby taki pewny.
Czy można? Ciężko, ciężko by było, tak, bo cały czas Tabasco jest tutaj blisko, Over też w pełni zdrowia i z Całkiem niezłym zasobem many, także będzie chyba powrót.
Oj, oj, oj.
Slingshot, zobacz, jest ładowany.
Ale nikt nie podszedł bliżej i to jest oczywiście niezwykle ważne.
Tak.
Ale dziwi mnie, po pierwsze Kubon teleportuje bez erki. Co robi Kennen bez erki? Nic. Tak samo zresztą Ice Beast, który się teleportuje za plecy swoich zawodników.
Abaria teraz został zapalony, zobaczmy, nitka zagrana przez Delorta, jest jeszcze Exhaust, bramka co prawda.
Ale Jack Troll bohater.
Tak, schrupał tutaj oczywiście Abarię i uratował mu życie. Po raz kolejny taksówka Kench.
Ale Infernal pójdzie do KMT. Taksówka Kench naprawdę bardzo skuteczna, ratuje życie wielu zawodnikom, no ale jednak tutaj, no, tutaj cały czas Overused musi do tej rozgrywki wracać. Zobaczmy, Babunia próbował zestealować tego smoka i zabrał to.
Nie próbował, zabrał tego smoka, także tutaj świetnie tutaj zostało to zagrane przez tego dżunglera. No wiadomo, on cały czas jest w stanie grać na naprawdę bardzo wysokim poziomie, co prawda akurat w tym spotkaniu tego do końca nie pokazuje. Teraz Over nam się rozpędza, Hosan może mieć wielkie kłopoty, po raz kolejny Doktor ratuje tutaj swojego marksmana kosztem prawdopodobnie własnego życia.
Jest power?
Tak, kończy tutaj życie jeszcze bardzo szybki flash ze strony Hosana. No ta salwa nie trafia, teraz Woolite obrywa naprawdę całkiem pokaźną liczbę zdrowia. Zobaczmy, czy Babunia będzie starał się tutaj wskakiwać.
On tu wejdzie.
Tak, no Kubon nie ma za dużo z życia, Woolite podobnie, więc jeżeli będą starali się na siłę przepchnąć zawodnicy KMT, no to raczej takie wejście powinno mieć miejsce.
Aczkolwiek musimy brać pod uwagę, że oni się pewnie spodziewają, że skoro Hosan tutaj pozostał...
O, Delord został zapany, teraz wybity, co prawda z tej pułapki. Hosan jednak zabity ostatecznie przez Woolite'a, posiadał on wystarczająco wiele zdrowia, więc sytuacja będzie to 1 za 1, chociaż no wiadomo, tutaj jeszcze musiał troszeczkę Babunia popracować nad tym, żeby swojego przeciwnika wykończyć.
O, kill. Ten kill z W.
Pilar zagrany, a Izbista nam się tutaj gdzieś napatoczył, ale nie był w stanie nic zrobić.
Ale za chwilę przeniesiemy się na topa, ponieważ bardzo daleko wysunięty Abaria, jeszcze cały czas bez flasza. Goni go Casio, goni go Tabasco, chociaż widzimy, że
Tabasco tak troszeczkę radośnie w ogóle sprawdzał, czy przypadkiem Abaria nie będzie gdzieś w tamtych krzakach, tak.
Kennen.
Kennen mógłby jeszcze w teorii gdzieś starać się zamykać tą sytuację od lewej strony, ale też była Izbista na środku, więc trzeba było tutaj podejść. Blue na pewno tam będzie próba przechwycenia tego wzmocnienia. Zobaczymy, czy ona się uda.
No tak, chyba się udała z tego, co widzimy, przynajmniej na minimapie.
Łatwo.
W każdym razie przewaga teraz urosła do 5000 i to nie jest w sumie jeszcze tak wiele, ale no KMT dzieli i rządzi na tej mapie, tak więc tutaj raczej ratują się póki co zawodnicy Overused, ale póki się ratują, to dobrze, bo wiadomo, że tutaj bardzo sporo możliwości, znaczy spore są możliwości, jeśli chodzi oczywiście o powrót do rozgrywki, szczególnie, że to jest polska scena, to jest zawodnicy bardzo często się mylą, mimo tego, że potrafią grać gry na naprawdę wysokim poziomie, często pojawiają się takie pojedyncze błędy, które mogą kosztować grę, czasem są wykorzystywane przez rywali, czasem nie.
Patrz, nie, jednak. Tak.
I tutaj musimy cały czas to brać pod uwagę. Zobaczmy, Abaria w tym momencie też dosyć niebezpiecznej sytuacji, bo Tabasco też myśli nad jakąś flanką.
Przegapiliśmy Maelstroma, który został odpalony przez Kubona. Prawdopodobnie no, bał się o swoje życie. Widzimy, że mniej niż połowa punktów pozostaje na tym zielonym pasku.
Wcześniej oczywiście mówiliśmy o tym Stealu Blue, nie został on zrobiony, ponieważ Abaria to niebieskie wzmocnienie posiada. No nie widzieliśmy, jak był w stanie to zabrać, ale prawdopodobnie, prawda, jakaś bramka czy coś i tak jak mówiłem, to zadaje horrendalne wręcz obrażenia, więc nie zawsze jesteśmy w stanie dookoła tego zagrać. Hosan rozstawił defensywę, oczywiście standardowo 5 pułapek z ciasteczkami, ale myślę, że nikt tutaj z KMT nie będzie jakoś chętny, żeby je skrupać. Tym bardziej, że Delord wraz z Woolite'em będą w stanie obijać swoich przeciwników z dość dużego dystansu.
Dokładnie, raczej nie będą przekraczać tej linii, ale to pozwala im oczywiście nie.
Taka linia Maginota, zobacz, można ją obejść, jakbyś bardzo chciał.
Tak, ale to jest oczywiście no, też niebezpieczne, bo pamiętaj, mam Jack Trolla, który by oczywiście jednym jęzorem i dwoma autoatakami sprowadził cię do parteru. W każdym razie mamy chwilową pauzę ze względu na to, że coś się tutaj wydarzyło. Za chwilkę dowiemy się pewnie, co się stało. W każdym razie na ekranie widzimy Overa, który jest tutaj zarażony tutaj przez Malefic Vision, tak więc tutaj Abaria cały czas zadaje te obrażenia. Spora przewaga, jeśli chodzi o creepy u tego zawodnika. No, Over naprawdę świetnie sobie radzi i w grze numer 1, i w grze numer 2. No, zadaje naprawdę sporo obrażenia i dobrze się rotuje, mimo tego, że pierwsze przedmioty w wykonaniu tego zawodnika są defensywne.
Tak, to wiadomo, tak jak mówiłem, Veigar jest taką postacią, która nie potrzebuje jakoś dużo ability power na starcie. Cassio też, swojego czasu Ocelotę, prawda, król Cassio, bo grał nią naprawdę bardzo często i budował typowo życie, budował sobie oczywiście tutaj jakieś Magic Resisty, a i tak robił sieczkę z rywali. No przede wszystkim te Twin Fangi są przepotężną bronią. Tym razem język nie sięga Woolite'a, aczkolwiek, no zobaczmy, czy Slingshot sięgnie, flash zagrany bardzo szybko, Let's Bounce odpalone. Pojawia nam się w tej sytuacji Tabasco. Na razie nie mamy żadnych teleportów, no teraz dopiero Ice Beasto pojawi nam się tutaj w tej walce. Tabasco naprawdę bardzo agresywnie do przodu, jest over, zobaczmy, nie udało się trafić Petrifying Gaze, ale to i tak będzie wystarczająco.
O, jest over, jest over!
Ice Beasto w ogóle, ten teleport taki 2 na 10 za plecy rywali. Dlaczego on to zrobił? To jest pytanie, no. Wydaje mi się, że ten teleport powinien zostać bardzo szybko skancelowany. Wiedział, że jego koledzy już są pod wieżą, więc albo przeżyją samodzielnie, będą w stanie się obronić też grając wokół tej struktury. No, a tak to po prostu oddał jeszcze dodatkowe złoto.
Co możemy powiedzieć? Chwaliliśmy Abarię, że naprawdę świetnie współpracuje z Babunią, a jednak te ganki Babuni w tym meczu nie są w ogóle nieskoordynowane z tym, jak się porusza Abaria na mapie. Zaczęła się walka na bocie, a Baria stał cały czas na alei środkowej. Natomiast Over już schodzi to jeszcze przez dżunglę przeciwnika, tak więc nie miały szans zawodnicy, nie mieli szans.
Żelki na Summoner's Rifcie.
Dokładnie, żelki jeszcze zobaczymy później, Wojtku.
Tak, pożarte tutaj zostały. Teraz bardzo ładnie zachował się, czekając pod tą wieżą na to, aż wszyscy będą w stanie uciec spod jej zasięgu. Także tak, 12 do 4, chociaż tym razem to będzie chyba opuszczenie tego statku zwycięskie i oczekiwanie na kolejny rejs.
Kapitan statku opuszcza pokład ostatni. Dokładnie.
A kim będzie finał, bo wszystko tutaj zapowiada, że tak właśnie będzie. Na razie Overused właśnie nie znalazło żadnej odpowiedzi, o ile No faktycznie, w poprzedniej rozgrywce widać było, że ta synergia przynajmniej na początku spotkania była na wysokim poziomie, tak teraz Abaria cały czas ewentualnie on wędruje gdzieś na tą dolną linię, ale chyba został też poniekąd sparzony tym, co wcześniej się działo, bo za każdym razem, kiedy podchodził, to praktycznie tracił życie.
No zobaczymy. Na razie taki typowy scenariusz, jeśli chodzi o rozgrywki Best of Two, kiedy gra jedna drużyna, która jest zdecydowanym faworytem i ekipa, która cały czas marzy o tym, żeby tutaj nawiązać się do miejsca, na przykład do tego pierwszego miejsca w polskich rozgrywkach. Pierwszy mecz bardzo wyrównany, z reguły taki przewrotny. To jedna drużyna gra lepiej, to jedna drużyna gra do drugiej, a ta drużyna, która wygra w pierwszym meczu, później po prostu stompuje swoich rywali. I póki co nie można tego nazwać stompem, ale można nazwać naprawdę solidną, bardzo solidną grą w wykonaniu KMT, bez większych błędów i oczywiście przyjmując wszystko, co przeciwnicy im dali.
Solidną grą. Hamaria teraz zmuszony do flasha, Malefic Vision rzucony, żeby odgryźć się troszeczkę rywalom, ale jest też tarcza.
Oj, na bocie co się zaraz stanie chyba, chociaż
Co się stanie? Są pułapki, ale Hosan.
grają w kotka i myszkę, bawią się tutaj zawodnicy. Zobaczymy, czy będzie w stanie Over do niego doskoczyć.
Teraz mamy teleport, bo tutaj walka też się nawiązała. Widzimy Jacktroll coraz mniej zdrowia, gruba skóra odpalona. Jest Kubon z Maelstormem. Zatrzymuje dwójkę zawodników. Babunia ucieknie, ale Ice Beast to nie ma już jak tego zrobić. No i jeszcze gdzieś tam starał się w locie trafić się Tabasco swojego przeciwnika. W międzyczasie na dole, no tutaj chyba no dalej trwa ta walka, prawda? Dalej trwa bardziej szukanie się niż walka, bo Hosan, no czy zabierze? Nie. Troszkę zbyt szybko ten autoatak.
No oczywiście była tutaj walka, bo tak mogliśmy spokojnie puścić melodyjkę z Benny Hilla i zobaczyć, jak Hosan ucieka przed Cassio.
Tak.
Naprawdę fajnie to zagrał, bo te pułapeczki były stawiane w jedną i z drugą stronę tylko po to, żeby jakby to powiedzieć, wymusić na przeciwniku jakby to powiedzieć, szersze obejście i to oczywiście daje mu naprawdę kilka sekund, żeby czuć się bezpiecznie.
Stomper.
Stomper jest! 10 tysięcy przewagi w 21 minucie i bardzo mało szans na to, żeby zawodnicy Overused byli w stanie jeszcze do tej rozgrywki wrócić, bo po pierwsze, przewaga to jest dopiero 21 minuta i widzimy, że Hosan ma naprawdę spore problemy, żeby zniszczyć te wzmocnione Baron Buffem miniony, ale też fakt, że Baron został zabrany, tak więc to miejsce, w których z reguły te przewroty następują, jest po prostu przez kilka najbliższych minut niedostępne. Zobaczmy w złocie, naprawdę kompletna przewaga u każdego zawodnika.
Tak, no tylko na saporcie to wygląda troszeczkę lepiej, 1000 sztuk złota różnica, tak mniej więcej około dwóch na każdej pozycji. No wiadomo, że z tak wielką stratą gra się ciężko, tym bardziej jeżeli zawodnicy drużyny przeciwnej jeszcze otrzymują Baron Buffa w 21 minucie, więc no myślę, że tutaj ta przewaga w złocie jeszcze będzie większa za parę minut, bo tak naprawdę ciężko będzie cokolwiek zrobić. Widzimy Ice Beasta teraz naprawdę męczony przez Tabasco oraz Woolite, a Babunia może tutaj jednak stać się ofiarą, on tych blobów już nie posiadał.
Wow.
No i cóż, No, starali się bronić tej wysuniętej wieży, nie jestem tak do końca pewny, co tak naprawdę powodowało, że ta obrona została postawiona, bo te struktury oddajemy. Staramy się bronić raczej własnej bazy, bo to jest jeszcze taka nasza ostatnia nadzieja. Hosan, tym razem Over ma większe szanse, żeby złapać swojego przeciwnika, ale dobra, nie widzieliśmy tego Petrifying Gaze, tak, to było naprawdę fatalnie zagrane, no ale wiadomo, czasami po prostu trzeba próbować.
Oj, w końcu coś nie trafił. Ale to był pierwszy błąd Overa w ciągu tego całej serii, tak więc no i jeszcze oczywiście taki błąd w takim momencie, w którym w sumie on poleciał sobie za rywalem, bo już wiedział, że i tak ta gra jest wygrana.
Dokładnie. Nic nie traci, tak.
Za chwilkę runie pierwszy inhibitor w grze numer 2 i KMT będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo blisko tego finałowego spotkania. Zobaczmy, Babunie jeszcze myśli nad jakimś engage'em, no i to jest ciekawe.
Muszą próbować bronić, Tabasco został złapany w międzyczasie, Over ginie w bezpośrednim pojedynku z Hosanem. No zobaczmy, Tabasco jednak był w stanie zabrać coś ze sobą. Jeszcze Abaria, jedno uderzenie. Woolite wydaje mi się, że wyczyści po prostu wraz z The Lordem ten teamfight. 7-2-7, taki trochę cichy bohater, ponieważ wcześniej tego nie widzieliśmy. Tak naprawdę jakiejś super agresywnej, dobrej gry z jego strony. Jack Troll starał się tutaj jeszcze podejść, wiadomo, starałem się przedłużyć jakoś tą obronę, tak żeby kolejni zawodnicy mogli się pojawić, ale wydaje mi się, że no tutaj jedna wieża na pewno zostanie zabrana i druga to jest tylko kwestia czasu.
Mówiłeś o cichym bohaterze, ale oczywiście mamy też głośnych bohaterów, bo Over fenomenalna gierka, w ogóle fenomenalna seria, najlepszy zawodnik tych dwóch spotkań, które byliśmy w stanie oglądać. Tabasco też bardzo dobrze zagrał early game i ustawił sporo tutaj dla swojej zespołu. Jeszcze ginie na samym końcu Caitlyn i to jest 2-0 dla Kiedys Mialem Team i zobaczymy ich za kilka godzin w finałowym.
O, jeszcze tak.